Witam, witam, tutaj ja, Bezio dwa tysiące dwanaście. Wstąpiłem do chłopskiej milicji. Czy coś tam. To więc no, okej, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Bezio, zapraszam was na kolejny odcinek vlog... E, jakiego vloga? Chciałem powiedzieć vloga, ale vlogi nie, a to właśnie, to jest te, też jedna sprawa. E, kolejny odcinek Wiedźmina. E, słuchajcie, no i po prostu, e, jak już powiedziałem na początku vloga, no to słuchajcie, ostatnio ktoś mnie zapytał, przepraszam, nie pamiętam kto. E, chyba mistrz mnie zapytał, że po prostu, mm, kiedy będzie vlog? A ja mówię, no vlog będzie wtedy, kiedy będę chciał. Kiedy, no, kiedy będę chciał, a napisał mi Damian, że czyli nigdy, a ja mówię, nie, będzie vlog, jak będzie tysiąc, tysiąc widzów. Tak więc no, jeszcze osiemset ileś tam. Tak więc no, dziesięć lat na pewno minie. Tak więc no, słuchajcie, lecimy z Wiedźminem. To jest właśnie Wielebny. Eee, tak, to jest Wielebny.
Zgiń, przepadnij! Niech spali cię wieczny ogień, czarci synu!
Czarci synu!
Spokojnie, wielebny. Chcę tylko porozmawiać.
Nie ma o czym.
Jest. Szukam salamandry. Ponoć można ich tu spotkać.
Zabiją nas przez ciebie. Odejdź!
Potrafię się odwdzięczyć.
Co masz na myśli?
Słyszałem, że macie problemy z bestią.
Nic ci do tego.
Jestem Wiedźminem. Mógłbym wam pomóc.
Był tu ostatnio inny wiedźmin. Zwał się chyba Berengar. Obiecał, że pomoże nam zabić bestię, ale kiedy tylko usłyszał jej skołyt, wziął nogi za pas.
Nie chce mi się w to wierzyć, ale ja nie jestem Berengarem.
Jeśli chcesz, bym uwierzył w twoje dobre intencje, ponieś światło wiecznego ognia do ludzi, by rozjaśniło mroki. Naokoło wsi jest pięć kapliczek.
Nie myślisz chyba, że ogień odstraszy bestię. To nie jest po prostu przerośnięty wilk czy pies.
Wieczny ogień, bluźnierco. Owszem, odstraszy bestię, albowiem powiedziane zostało, mimo iż mrok w duszy jej.
No, saty taty.
Zgoda, ale będzie ci to kosztowało sto orenów.
Niech będzie, ale pamiętaj, wieczny ogień musi zapłonąć nocą we wszystkich pięciu kapliczkach.
Spoko.
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry.
To nie jest mądry pomysł.
Czemu tak myślisz?
Z takimi jak oni nie warto zadzierać, jeśli człowiekowi nie śpieszno na tamten świat.
Wyglądam na kogoś, kto się boi?
Przed tobą był tu inny wiedźmin. Też wyglądał na chojraka. Widzisz go tu gdzieś? Nie?
Bo uciekł!
Ja nie mam w zwyczaju uciekać.
Zadzieranie z salamandrą to poważna sprawa, Wiedźminie. Cała wioska się ich boi i nie bez przyczyny. Dlatego pamiętaj, że musisz przekonać nie tylko mnie, ale również pozostałych mieszkańców.
Co mogę w takim razie zrobić?
Jeśli o mnie chodzi, to chciałbym, żebyś zajął się sprawą bestii. Żeby przekonać pozostałych, powinieneś udać się do Oda, Mikula i Harena. Zobaczymy, czy poradzisz sobie z ich problemami.
Odo, Mikul, Haren? To jakieś ważne osobistości?
Wszyscy mieszkają na Podgrodziu od dziecka. Znamy ich i szanujemy. Odo od niedawna jest bogaty, Haren jest kupcem, a Mikul pracuje w straży miejskiej. Zdobądź ich zaufanie, a reszta mieszkańców też ci zaufa.
Zobaczymy.
Czekaj, nie zaufają ci.
A sygnet wiecznego ognia, spoko. No i tutaj em, będzie przy Harenie, będzie taki jeden ważny wybór.
Przypomnij.
A, z tymi kapliczkami to nie, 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 nie. Łow szybko.
Słyszałem, że Kościół Wiecznego Ognia płaci za zabijanie utopców.
Owszem, jeśli tylko potrafisz to udowodnić.
Jak będę miał dowody?
Pośpiesz.
E, bodajże tutaj trzeba mieć... E, co trzeba mieć? Bodajże, bodajże te... Mózgi chyba. A to tak nie, nie za bardzo chyba u mnie y, z umiejętnością tych wszystkich... Y, no, tych wszystkich... Mm, wyciągania tych wszystkich, wszystkich no, mózgów i tak dalej. One wychodzą tutaj głównie w nocy, więc yy, najzwyczajniej w świecie tutaj też się pojawimy. Chodźmy najpierw może do Harena. On również chce dać nam jedną z misji. To, co, z tego co pamiętam, w nocy tutaj się pojawia bestia. Mm, ale jako taka scenka tylko. Ło! Biją kogoś. Spoko, spoko, idziemy mu z pomocą. Jakiś krasnolud. No, scenka mniej. Jesteśmy dobrym wiedźminem, pomagamy nie ludziom. I właśnie tutaj się pojawia taki jeden z bardzo ważnych takich rzeczy, które was ruszyło pod ostatnimi odcinkami w komentarzach. Nie ukrywam, że wiem, kto to jest. Ale ruszyło was to, że jaką drogą mam się ruszyć, jaką, ruszyć, jaką drogą mam iść.
Czego chcecie od tego krasnoluda?
To nie ludź, brodę mu ogolimy.
Yy.
Będzie dla was lepiej, jeśli grzecznie odejdziecie.
A, miłośnik nie ludzi, co?
Schowaj broń chłystku i przestań machać łapami, bo ci je utnę.
No po prostu najzwyczajniej w świecie Chłystki!
Dobra, chłopaki! Na niego ubić to dziwadło!
Sami tego chcieliście.
Sami tego chcieliście, po prostu głos tego Jacka Rozenka jest po prostu mistrzostwem świata, nie? Ale słuchajcie, na nadzwyczajnym świecie... What the fuck, ale ich ściął, Zoltan. Zaraz dokończę, co chciałem mówić.
Dziękuję, że mnie od tych obwiesiów ocaliłeś. Zaraz, zaraz. Geralt? To ty? Tfu, na psa urok.
Coś się stało? Nie wyglądasz najlepiej. Mam nadzieję, że ci nic nie zrobili.
Cały Wiedźmin. Umarł, wrócił do żywych. Pięć lat nikt go nie widział, a teraz pyta, czy coś się stało.
Kim jesteś?
Gorzałki się opiłeś. Jestem Zoltan Chivay, twój kumpel. Opowiadaj, co się z tobą działo. Dlaczego się nie odzywałeś, co z...
Powiedzmy, że nie bardzo mogę się wytłumaczyć.
Przed Zoltanem Chivajem nie musisz się z niczego tłumaczyć. Cieszę się, że cię widzę. Chociaż miło by było wyjaśnić parę spraw.
Nie rozumiesz. Straciłem pamięć. Pamiętam kilka ostatnich tygodni.
Wiesz co, Geralt, napijmy się piwa i pogadajmy jak za dawnych czasów.
Wyglądasz, jakby coś cię gryzło.
Gryzie mnie jedna paskudna sprawa. Jakiś czas temu mój przyjaciel wybrał się do tej wiochy i miał się stawić na spotkanie, a się nie stawił.
I myślisz, że coś mu się stało.
Mam nadzieję, że nie, ale nie zdziwiłbym się, gdyby wpakował się w kłopoty. Niedawno przyłączył się do wiewiórek i zajmował się handlem z hawekarami.
Kim są wiewiórki i hawekarze?
Wiewiórki to nie ludzie, którym się wydaje, że strzelając do ludzi z gęstych krzaków wywalczą sobie wolność i równe prawa. A hawekarzy to kupcy, którzy sprzedają im broń za ciężkie pieniądze.
Pojmuję.
Nie jestem tu mile widziany. Słyszałem już oskarżenia o to, że to nie ludzie sprowadzili zarazę, bestie i krosty na życie wielebnego. Dlatego nie mogę go sam poszukać.
Będę miał oczy szeroko otwarte. Powiem ci, jeśli znajdę jakiś trop.
Dzięki, Geralt, druhu.
Co u ciebie słychać?
Znasz mnie i moje naiwne podejście do życia. Mam nadzieję rozkręcić w Wyzimie mały interesik. Handel dobrami z Mahakamu, nic więcej. Poza tym Breckenrixowie naciskali, rozumiesz?
Breckenrixowie? Kto to?
Eudora Breckenrix moją małżonką niebawem zostanie. Długo już rozmawiamy. Problem w tym, że mój przyszły teść kładzie duży nacisk na dobra materialne. Kopalnia Wspólna Sprawa, w której po wojnie pracowałem, okazała się totalną klapą. Takie kurwa czasy.
Zoltan, wyjaśnij mi dokładniej.
Smarkacze nie lud.
A to nieważne.
Zoltan, muszę już lecieć. Pogadamy.
No tak więc obszukajmy ich, mamy tu jakiś alkohol. Są mi ko- pudełko z kośćmi do gry, to się może przydać. Zardzewiały miecz to nie. <clears throat> Ojejku. Tak więc no. Teraz chodźmy więc e, do pana tego ziomeczka tutaj. I tu czeka nas pierwszy poważny wybór. Dlatego, że wiele z was pisało, żebym, żebym się przyłączył do zakonu. Niektórzy, niektórzy pisali, żebym e, był jakby po stronie wiewiórek, tak? E, ale ja postanowiłem, że taką kwintesencją Wiedźmina jest jak najbardziej... Em, jak najbardziej jest przyłączenie się do nikogo, bycie neutralnym. To jest kwintesencja. Zawsze Wiedźmin stara się być neutralny. Oczywiście jak się nie dawało być neutralnym, no to wybierał ym, rozsądek, tak więc no jak najbardziej w tym let's playu chciałbym zostać po prostu ee, neutralny, dlatego że to jest taka kwintesencja Wiedźmina, jak to samo jak już mówiłem. Szkoda, że w Wiedźminie dwójce, że tak powiem, są tylko i wyłącznie... Może sobie wymieńmy. Są tylko i wyłącznie e, dwa wybory. Tam już w Wiedźminie dwójce dopiero będę robił dla was taką ankietę, mm, która po prostu e, pokaże, czy bardziej chcecie, żebym był na przykład po stronie A, czy po stronie B, tak? Ale to jeszcze e, kawał czasu, więc nie ma co się tym głowy zawracać. E, tak więc no, chodźmy z nim porozmawiać. Jeśli zostaczy nam czas, zagramy sobie jeszcze w nim z kości.
Powitać, po, po, powitać zacnego pana.
W, z nim w kości.
Kim jesteś?
Haren Brogg, ha, handlarz, pośrednik do usług jaśnie pana. Co sprowadza do mnie wie, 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 Wiedźmina?
Wie, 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 Wiedźmina.
A co masz do zaoferowania?
Oczywiście przy, przysyła cię wie, wielebny.
Oczywiście.
Oczywiście.
Jakoś ci nie, nie, nie wierzę.
Mm, spójrz na to. Symbol wie, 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 wielebnego.
Symbol wie, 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 wiecznego ognia.
No, wie, wiecznego ognia.
Musiałeś dostać go od wielebnego.
Mhm.
Przysłał mnie wielebny. Ponoć potrzebuje pomocy Wiedźmina.
What the fuck? No nie, jeszcze się zbagowała ta.
Nocą z rzeki u, umarli wyłażą. Upiornym zimnem od wody ciągniasz, cia, ciarki przechodzą. Pomóżcie, panie, a złota nie, nie, nie pożałuję.
Pomogę ci, ale za informację o salamandrze oraz sto orenów. Wiesz, mam swoje koszta.
Słyszałem plotki, że szu, szukasz salamandry, a to oznacza, że szukasz guza. Ale co mi tam? Przeklęte umarlaki, nie dość, że mi lu ludzi straszą, to jeszcze skrzynie z towarami ni niszczą. A to bardzo cenny ładunek dla specjalnego klienta.
Gdzie mam szukać tych ut...
Jak to gdzie?
Na
No tak.
Wie...
brzegu wody w nocy.
Znalazłem...
Stój, stój, nie tutaj. Chcesz, żebyśmy obaj mieli kłopoty?
Nie udawaj świętoszka. Masz tyle kontrabandy, a boisz się pudełka z grą?
I instynkt samozachowawczy. W, w, wolę się nie wychylać. Wielebny ma bzika na punkcie tej gry.
Czyli wiesz, co to jest.
Tego nie, nie powiedziałem. Każdy widzi, że to nieludzka robota i hazardem pachnie. Najlepiej popytaj krasnali. Coś
Dzięki.
Okej, krasnali. Naszego kochanego y, Zoltana Chiwaja. Czym handlujesz? Czym handlujesz, ziomeczku? Niebieska runa, ale za pięćset złotych to nie jest y, zbyt dobry interes. Y, ale bardzo chętnie chciałbym ją sobie kupić w późniejszym czasie. Dlatego, że runy są bardzo, bardzo potrzebne. Z tego co pamiętam, najlepszy miecz robi się z runy żółtej. Trzy żółte. Ale co do tego nie mam dokładnie pewności. Wiem, że najgorszy, że taki najbardziej pospolity jest chyba ten yy, trzy czerwone, więc yy, jakoś tam nie chciałbym robić sobie z tego właśnie miecza. Tylko na przykład może, nie wiem, jeden czerwony, dwa żółte, to jest fajne, tam jest krwawienie i chyba jakieś tam inne pierdoły. Mm, chodźmy spać do dwunastej. Zobaczymy, czy mózgi, chyba mózgi, da się im wycinać. Chociaż też nie mam pewności. Fajnie tutaj działa akurat medalion wiedźmiński. Tutaj w tym momencie. Znaczy w tym momencie, w tej grze. Akurat tak, bo w, w dwójce on jest tam tylko tak dla ozdoby i w trójce też tak tylko dla ozdoby. Zobaczcie, zobaczcie, te, widzicie ten medalion? Jak zbliża się jakieś zagrożenie, to on jak naj... Jaki on jest wielki! O ja dupce! Jakie oni są wielkie! Jakie to jest wielkie, ty! O człowieku! Jakie, jak on... Ja pierdykam! Jakim cudem? Jakim cudem to jest takie wielkie? Hm? O, żebym się nawet przestraszył. Patrzcie, nie mogę z nich zbierać nic. Nie, muszę sobie rozwinąć się, że tak powiem. No, co jest? Czemu nie mogę tych szczątków zobaczyć? Bo ja się przyzwyczaiłem, że są takie malutkie te nasze topielce albo te utopce. Są utopce. A to mnie, to mnie aż przestraszyło, że one są takie wielkie. Mówię, co to, Jezus Maria, co to do mnie biegnie? To, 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 to mnie zeżre na miejscu, czy to, nie wiem, mnie oszczędzi? E, fajne są... E, fajnie to wygląda bardzo. Jak Geralt robi takie fajne triki tymi mieczami. Riki tiki tiki. Mm.
Dlatego, że to jest, wiecie, na ten nowe, ten nowy, nowy, na, na tym modzie sobie gram, tak? Więc y, po prostu te jakby ciosy są jakby takie lepsze, w niektórych momentach fajne komba wchodzą, ale oko jest, chyba ostatni już jest, tak mi się wydaje, nie mogę zapisać. Nie wiem, czy to widzicie, ale jestem zatruty. Nie wiem, czy to widzicie, ale ale ale, ale tam ten medalion się rusza, jeśli, jeśli jest, jest jakieś zagrożenie. I to jest właśnie,
Kedmil Hafkaren.
Witajcie.
Nen Duan Vadgern. Nie damy się zastraszyć, Wiedźminie. Haren Brogg umówił się tu z nami. Mieliśmy handlować. Obiecał hawekarską specjalność.
Spokojnie, Haren nic o was nie mówił. Polowałem na utopce.
Wardel Nen. Wprawdzie nie jesteś Ensid, ale nie jesteś też plugawym Duan. Nie jesteś naszym wrogiem. Pozwól nam zabrać broń i rozstańmy się w zgodzie.
Towary należą do Harena. Przykro mi, Ensid, ale nie pozwolę wam dotknąć tych skrzyń.
Posłuchaj mnie uważnie, Vadgern.
Domyślam się.
no po prostu tu mamy do wyboru, tak?
Dobrze się domyślam.
Wieścia towar albo to jest taki pierwszy jakby taki wybór. Ogólnie on się nie, nie wiąże po tej walce między sobą, między właśnie... Mm, znaczy nie ma większego znaczenia, jak, po jakiej stronie będziemy, jaką stronę obierzemy, więc po prostu ja ich zabiję.
Pracuję dla Harena.
Chyba nie.
To nie ma
Zabiję.
Tak więc no po prostu na, najzwyczajniej w świecie, powiedzcie, że łyknę sobie jaskółki. Tego, że widzę, że
Zabiję cię, Włochata ma...
widzę, że jakby ci panowie na budowie tutaj trochę, no właśnie, strzelają do mnie. Pozwólcie, że sobie tutaj stanę na chwilę, żeby mi się trochę zregenerowało życie. Że mogę zapisać, mogę zapisać. Nie wiem, trochę tak niebezpiecznie jechać na...
Jesteś śmieszny.
Trochę jechać na takim małym zdrowiu. No właśnie. I nie wiadomo dlaczego umarłem. Bo mówię, bo to jest y, strasznie śmieszne. I po prostu to, znaczy strasznie śmieszne, to nie jest po prostu śmieszne w żadnym wypadku. To jest po prostu bez sensu niekiedy. I zdaję sobie sprawę, że te całe... Um, Okej. Wczytam poprzedni save. Nie podoba mi się to strasznie, ten, ten utrudniony jakby motyw, tak, bo rozumiem, że trudniej to znaczy trudniej, a jeśli coś znaczy, że trudniej, to jest trudniej. Ale nie ukrywam, że nie aż tak.
M- Miejmy się za normalnych ludzi, którzy... Ja może nie jestem mistrzem grania, ale też jestem noobem.
Ne...
Spo...
Wa...
Więc no, to słyszeliśmy.
Po...
Nie, nie weźmiecie towarów.
To nie...
Zabi...
Już, no po prostu nie ukrywajmy, ja nie jestem mistrzem gier, ale też nie jestem noobem i to yy, spra- i to granie w, taki, w takim w takim motywach, że po prostu mogę umrzeć, no widzicie, co się w ogóle teraz dzieje, to jest po prostu śmieszne. Nie chciałem pić go. Nie wiem, czy wy widzicie, co się w tym momencie dzieje, ale to jest po prostu śmieszne. What? Ale fajne. Nie, w żadnym wypadku fajne. To, co się w tym momencie dzieje, kiedy dostaję no po prostu pierdyliard obrażeń, to jest po prostu... No szkoda mi. Na przykład teraz nie, kliknąłem sobie na puszczyk zamiast na tego, więc no trochę lipa. I straciłem, nie ukrywam, yy... straciłem yy, bardzo ważną yy, miksturkę, która mogła mi rozegrać yy, inne wątki, a w tym momencie potrzebowałem tylko i wyłącznie jaskółki. Nie wiem, czy to widzieliście, nie wiem, czy, czy tak nie było na sto procent w grze normalnie. Szczerze mówiąc to nie wiem, czy da się to odinstalować. Jeśli da się, da się to odinstalować, no to jak najbardziej ja y, chyba bym się pokusił o odinstalowanie tego, tego motywu z tymi, tymi wszystkimi y, trudnościami tego, tych pakietów, tak? No bo nic się tu nie pojawia, więc najprawdopodobniej po prostu albo one nie powinny się dać pojawić, albo, albo gra czuje, że ja nie mam wykupionego perka odpowiedniego. No i po prostu oni się, te potworki się nie pojawiają. Tutaj sobie leży moja książka, już to jest, czytam już Wieżę Jaskółek, jestem bardzo, bardzo daleko już w sadze Wiedźmina. No i jak najbardziej granie Wiedźmina teraz bardzo, bardzo mnie cieszy. I możliwość trochę opowiadania niekiedy o jakichś tam mniejszych rzeczach, które na przykład się mogą nie zgadzać na przykład z sagą, bo jest kilka rzeczy, naprawdę dużo.
Wiedźminie?
Zabiłem dla ciebie utopcę, a przy okazji spotkałem elfy.
Elfy? Jakie e elfy? Nie, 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 nie znam żadnych elfów.
Spodziewali się ciebie. Kim były te elfy?
To Scoia'tael, wie, wie, wiewiórki, młodzi nie ludzie walczący o wolność.
Wie, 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 wiewiórki.
Za kontakty z nimi idzie się na szafot. Jeśli mnie wydasz, za, za, zawiśniesz razem ze mną.
Nie wydam.
Skoro to takie niebezpieczne, czemu z nimi handlujesz?
Żyć jakoś trzeba.
Tak czy siak wykonałem zadanie.
Więc mój to, to towar jest bezpieczny? Nie doceniałem cię, wie, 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 Wiedźminie. A, a przy okazji, co się stało z elfami?
Nie dogadaliśmy się. Nie żyją.
Za, za, zabiłeś ich? Mhm. Pewnie będą chcieli zgarnąć towary. Hmm. Jak zjawi się reszta komanda, zwalimy winę na utopce.
Nie będę się wtrącał. Czekam na moją zapłatę i opowieść o salamandrze.
O, o, to, oto pieniądze. A jeśli chodzi o sa salamandrę, to musisz wiedzieć, że zbierają ha haracz od wioskowych. Nieposłuszni płacą gardłem lub świeci im cze czerwony kur.
Gdzie ich znajdę?
Za, zapytaj wiele.
Wielebnego.
Mój znajomy szuka pewnego krasnoluda, Huga, należącego do Scoia'tael.
Po, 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 popytam. Może uda mi się dowiedzieć, co się z nim stało.
Mm, widzę, że mamy nowy poziom. Więc y, ja bym chciał teraz usiąść przy ognisku. Jak najbardziej też chciałbym sobie wyspać do północy. Niepotrzebnie spałem do rana, dlatego że teraz tak trzeba rozpalić te świece wielebnego, więc... No. Najzwyczajniej w świecie trochę błąd. Srebrny talent. Dlaczego teraz nie dostałem srebrnego talentu? Mm. Bez sensu trochę. Yy, szansa na rozbrojenie. Nie wiem, czy to jest, czy jakoś to mnie cieszy. No tak, bo be, bez srebrnego talentu, tak, to nic nie zrobię teraz, więc... No sobie dam, dam sobie to, co mi tam. I chodźmy spać z powrotem do nocy, chociaż... Eee, to jest co? Biała mewa. Eee, nie mogę zrobić jaskółki, dlatego że nie mam jaskółczego ziela. Hmm. Można by się potem przejść do Abigail. Ona będzie, będzie miała jak, jakieś jaskółcze, żeby sobie trochę wymyślić em, jakiś tam, wiecie, eliksir, żeby mieć co najmniej dziesięć ich. Ale dobra, słuchajcie, już wybił nam czas, więc jak najbardziej już pora się żegnać. Mm, właśnie, pojawiła się bestia. Nie było słychać jak wyje, nie wiem, czy to jest Bóg, czy tak ma być. O cię, pier... Pierdoły! Nie, zostawcie mnie, błagam, nie zabijajcie mnie.
O, wyścierwa. Tam jeszcze jeden, no nie, no jeszcze jeden. BUM! Przez głupi ryj. I ciogo! I togo po głupim ryju. No dobra, udało nam się odeprzeć skutecznie atak Barghestów na nasz... Na, nasz, na naszą osobę, więc jak najbardziej pora się przespać do następnego godziny co najmniej, żeby nam się trochę odnowiło życie. No słuchajcie, to było na tyle. Dzięki wam za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Teraz chyba nagram jeszcze jeden odcinek, bo jest godzina dopiero godzina dziewiętnasta. Nagram jeszcze jeden odcinek, a potem... Yy... A potem nie wiem, będę następnego dnia już, czyli jutro, u mnie jutro będę się brał za, za przechodzenie tej Dark Sagi. Dobra, to było na tyle jeszcze raz i do następnego. Trzymajcie się. No i cześć, moi drodzy.